Wchodzimy, to jest pomieszczenie korytarza obwodowego. Wejdziemy teraz na lewo do pomieszczenia obsługi. Obserwator jest trochę agresywny, ale to jest centrum zarządzania światem, czyli to jest, no może będę powstrzymywał, o. Tam Państwo widzieli takie monitory, to jest pomieszczenie obsługi. Z tego miejsca będzie pełny monitoring data center w tych obszarach, o których Państwu wcześniej mówiłem, czyli klimatyzacja, praca serwerów, łącza telekomunikacyjne, łącza energetyczne. Idziemy dalej. Logo po prawej stronie, nie wiem, czy Państwo zauważyli. Wchodzimy do pomieszczenia, które jest pomieszczeniem łączy telekomunikacyjnych.
Po lewej stronie jedno logo było brakujące.
Zaraz, zaraz będzie, zaraz będzie. Wchodzimy teraz do samego data center. To jest korytarz obwodowy. Po lewej stronie takie czerwone butelki to są systemy gaszenia, o których mówiłem Państwu wcześniej. Wchodzimy wyżej, ponieważ całość data center będzie zbudowana na podłodze technicznej. Wszystkie ciągi technologiczne, energetyczne, klimatyzacyjne, telekomunikacyjne będą szły pod spodem. Jest to dużo łatwiejsze w późniejszej rozbudowie. No i teraz postaram się zajrzeć przez szybę do data center. To są raki, tak to się nazywa w nomenklaturze. Są to szafy, w których są serwery HP. Idziemy dalej. To po prawej stronie to są szafy klimatyzacyjne. Postaramy się wejść tutaj do środka. Drzwi się same otwierają. No i tutaj są szafy serwerowe. Na górze to są nadstawki chłodzące. Tak jak powiedziałem, te serwery wymagają niesamowicie dużego zasilania energetycznego, które determinuje też to, że one się straszliwie grzeją. To na górze te rurki to są rurki, które służą do chłodzenia tego, a te takie wentylatory to jest też takie specjalne urządzenie, które służy do specjalnego schładzania. Szafy, no i logo HP, takie błyszczące, tak jak Państwo widzą.